STS sponsorem tytularnym Pucharu Polski. Emocje bardziej.
Witamy serdecznie ze Świdnika. Przed nami mecz pierwszej rundy Pucharu Polski, czyli Avia kontra Ruch. To, co słyszeliśmy od trenera Fornalika przed meczem, mierzy w wygranie Pucharu Polski. Zaczynamy. Bała, czy ją opanuje? No znowu Assunção w polu karnym w defensywie radzi sobie znakomicie, ale teraz Szwedzik. Karasiński oddaje strzał, no ciekawie, mógł teraz zagrozić bramce, dlatego że zasłonięty był Sobieszczyk, ale ostatecznie piłka leci nad poprzeczką i od bramki Avia Świdnik. No widzimy na powtórce, jak Bała może nie opanował piłki w pierwsze tempo, natomiast no tak, zwłaszcza jeśli w pierwszym składzie chociażby Lukic, który szybkością nie grzeszy, ale teraz uderzenie, czy będzie gol? Tak jest! Trafienie i 1-0 dla Ruchu Chorzów. To było świetne wykorzystanie zamieszania w polu karnym i chociaż nie w pierwsze tempo, to w to drugie już bez problemu Ruch Chorzów umieścił piłkę w siatce. Widzimy zaraz na powtórce po prawej stronie, ale tym razem już wbiega w pole karne rywala, oddaje piłkę. Mamy zaraz strzał, czy będzie z tego strzał Patryka Małeckiego?
Małecki.
Ale wyczekał, po co aż tyle? Po co aż tyle czekał Patryk Małecki? No to była naprawdę dogodna sytuacja, żeby po prostu uderzyć w bramkę. Cały czas Avia radzi sobie z opanowaniem piłki, oddaje strzał teraz Dobrzyński, ale ostatecznie bez zagrożenia.
Uliczny. Bardzo dobrze do Małeckiego. Małecki. Małecki. Aj, aj, aj.
Oj, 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 oj.
Tylko jęk na trybunach.
Napiął te procent do naprawdę maksymalnych możliwości, ale ostatecznie odchylił się. Także nabiegać zaraz będą zawodnicy 5, 6, 7 nawet Ruchu Chorzów w pole karne. Teraz udaje się oddać strzał, ale ostatecznie nic się z tego nie dzieje. Karasiński, ależ bomba! Ależ bomba i poprzeczka.
Poprzeczka.
Fantastyczny strzał Karasińskiego. No na początku nie udało się Sobeczce, żeby tę piłkę uderzyć odpowiednio w bramkę. Trochę ona się zaplątała pod polem karnym, ale Karasiński, no fantastyczne uderzenie z lewej nogi i w poprzeczkę bramki Sobieszczyka ta piłka trafiła. Zagranie w pole karne, Nono. Będzie wrzutka, ale fantastyczna okazja Szwedzika, Szwedzik! No ale nie, ta dobitka ponad bramką. Myślę, że będzie sobie żałował tej sytuacji jeszcze przez kolejne minuty Szwedzik, bo tak jak świetnie odnalazł się w polu karnym. Spójrzmy na powtórkę. Idealnie nabiegł na piłkę, stanął w odpowiednim momencie, no ale ta dobitka przy linii bocznej razem z Patrykiem Małeckim, znów Pisarek.
Ale na pewno środkowi obrońcy Ruchu też analizowali napastnika Avii, bo to jest pewne i wiedzą, jakim atutem dysponuje.
Remeniuk wrzuca piłkę w pole karne na Pisarka, ale nie dał rady do niej doskoczyć. Assunção.
I będzie strzał, będzie gol! Ależ trafienie!
Jest bramka! Szymański!
Fantastyczne uderzenie. Kamiński strzelił tę bramkę.
Kamiński, przepraszam, tak jest.
Fantastyczne to, co zrobiła teraz drużyna Avii. Assunção mógł pokusić się o strzał, ale on byłby najpewniej zablokowany. Miał mało miejsca, bardzo ciasno w polu karnym, więc wycofał piłkę do Kamińskiego.
I Szymon Kamiński kapitalnie umieszcza piłkę w siatce. Lukić.
Mam nadzieję, Maciek, że tobie i mi nie zabraknie mocy, bo jesteśmy <laughs> coraz bliżej 90. minuty, a wynik remisowy.
Ale powiem szczerze, no piłkarze nas rozkręcają, myślę, dzisiaj w tym, żeby ta moc jednak była. Ole strata teraz.
I Pisarek wreszcie się może rozpędzić.
Pisarek. Pisarek.
Pisarek strzela, gol!
Gol!
2-1. Avia Świdnik, Ruch Chorzów. Czy będziemy mieli, może nie sensację, ale wielką niespodziankę w Pucharze Polski? Fantastyczna akcja po wielkim błędzie Ruchu Chorzów. I Pisarek wreszcie pokazał nam to, na co czekałeś i mówiłeś o tym przez całe 70 minut.
Po prostu przejęcie piłki, podanie do Pisarka na 50 metrów to
No spodziewałbym się jednak krótkiego rozegrania piłki Szwocha z Ceglarzem, ale nie. Szwoch zdecydował się na wrzutkę, strzał, ale teraz interwencja i mamy boczną siatkę jedynie.
mamy Lukić, boczna siatka, ale Komor kapitalnie uderzył głowy, ale
I chyba jeszcze lepiej interweniuje Sobieszczyk. No spójrz na to.
fantastycznie Sobieszczyk, naprawdę się zachował i tutaj
No i znowu on dośrodkowuje w pole karne. Ceglarz. Sobieszczyk, ale ma problemy.
oj,
Powiem ci, że byliśmy blisko wielbłąda bramkarskiego, ale Sobieszczyk się teraz uśmiecha. Poradził sobie z tym ostatecznie. Arbiter każe wstawać od razu, grać dalej, nie udawać, nie symulować. A teraz Patryk Małecki.
oj, teraz mały, mały
Patryk Małecki. Małecki!
gol, gol
Tak jest! Avia Świdnik już praktycznie pewna awansu. Ruch Chorzów najprawdopodobniej poza Pucharem Polski.
po wszystkim i Patryk Małecki biegnie do swoich kolegów, kibiców, znajomych, rodziny i świętuje awans Avii Świdnik.
Ależ nosa miał trener Wojciech Szacoń. On zdjął naprawdę świetnie wyróżniającego się w tym meczu Assunção, a zostawił Patryka Małeckiego, bo wierzył, że w końcówce, nawet mimo braku sił, Patryk Małecki. No ale piłka w rękach Szymańskiego. Zostało nam de facto kilka sekund do zakończenia tego spotkania. Koniec! Avia Świdnik w kolejnej rundzie Pucharu Polski.
STS sponsorem tytularnym Pucharu Polski. Emocje bardziej.